Witajcie, z tej strony FrodoPL. Dzisiaj otworzyłem sobie kolejny blisterek z Biedronki. Dzisiejszy blisterek jest z Fabregasem. No to co? Bierzemy, żeby za dużo czasu nie szło, rozcinamy nasz blisterek. Tutaj odkładamy. Yy, otworzyłem sobie w niedzielę blisterek już jeden. No, nie nagrałem, bo mi się za bardzo nie chciało. Yy, tak, i w nim trafiłem limitkę Kokę. Tam miałem Defensive Rocka jakiegoś i yy, to chyba wszystko. I Keyplayer jeszcze był jeden, ale to już tak. Dzisiaj mamy saszetki Fabregasa, Neymara, yy, Götze i Neymara. Czyli mamy dwa razy Neymar. Sobie tak to położę. Dwa razy Neymar, Götze i Fabregas. A dzisiejszą limitką jest Andrés Iniesta. Tak, dzisiaj mamy Iniestę z yy, Barcelony. Idziemy ładnie do koszuleczki. Trochę jednak te rogi w tych blisterkach biedronkowych są uszkodzone, niestety. Czyli tak, mamy Neymar, Neymar, Fabregas i Götze. No to co, otwieramy pierwszy z Neymarem. Nie mają kodów kreskowych, jak zwykle. I otwieramy tutaj poprawię sobie. I tak, pierwsze to jest Azpilicueta, Veltman, Pereira. Co jest z tym? Kabaj. Kodzik to idzie na koniec, jest przekręcona. I tutaj jest Rising Star Victor Fischer. A odwróconą kartą jest International Star Carlos Tevez. Bardzo ładna karta. Nawet nie próbujcie tego kodu wpisać, bo on już jest wpisany. Jak wy to oglądacie. Następne bierzemy sobie Götze. I tak, pierwszą kartą jest Vaclik.
Yy, Hediu. Dalej mamy yy, Pedro Rodriguez, Dimitri Berbatow, Cristiano Ronaldo na masterze. To to sobie tu położę. Oraz One to Watch Alexis Sanchez. To tutaj te takie słabsze trochę dalej. No i co? No to dalej bierzemy Fabregasa. Mało czasu mamy. Poprawię i to jest tak. Acheampong, Schmelzer, Kaja, yy, Dominguez, jakoś tak, Subasic oraz Rising Star, Atomi Martial, jakoś tak, nie wiem, nie, nie znam się na tym. Oraz bierzemy ostatnią saszetkę. Ta ostatnia była z Neymarem. I tu mamy tak. Chamberlain, Aubameyang, Klisen, o, Club Beige z Malmo, Marcus Rosenberg oraz Defensive Rock Vincent Kompany. Jeżeli teraz ucinało Wam głowę i w ogóle, no to przepraszam, bo się zagapiłem i nie patrzyłam, co pokazuję. Tylko patrzyłem z góry, jak te karty wyglądają, więc tak. Dzisiejszą limitką był Andres Iniesta. Najlepszą kartą był International Stars, Carlos Tevez. No i później mamy Defensive Rock, Kompany, One to Watch, Alexis Sanchez z Arsenalu, dwa razy Rising Star oraz Cristiano Ronaldo na Masterze. Na dzisiaj to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym.